Siemanko ludziska, z tej strony Self, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hurtworld. Po dłuższym czasie i odpoczynku i nie wiadomo co jeszcze, praktycznie nie nagrywania, zacząłem z powrotem nagrywać, jednak odcinki będą się bardzo rzadko pojawiały, myślę tak co 3 dni, ponieważ no nie zawsze mam na to czas, żeby cokolwiek nagrać, ale jak tylko będę mógł, to chętnie coś nagram. Ze mną jest Greenfast,
Dzień dobry.
którego ledwo słychać niestety. Do tego jest ze mną FanTa,
Nie odzywa się.
którego nie ma aktualnie na TS-ie. I jest za nami Dab, który nie chciał wystąpić w odcinku, więc jest tylko w drzwiach stoi. Zaraz go pewnie wyrąbię za nieaktywność. Trzeba było przedłużyć ten, to ten, dobra. I co? I sobie zbudowaliśmy tutaj na razie taką małą bazę. O, ruszył się, patrzaj. Potrzebujemy... I masz ten, jakieś spolowania, jakieś rzeczy? Nie wiem, nicie czy coś?
Co mam?
Bo potrzebne są. Nicie. Nić.
Przerywa mi się strasznie.
Nić. Czy masz nić?
Nie, nie mam chyba, o właśnie idę na sarenki.
Ty masz wysoki ping.
Domyślam się.
Bo ja mam 60.
Ja nie wiem, ile mam.
Sprawdź sobie na tym spiku. Ty, no już zimno mi jest. Co jest? Surowy stek. Po co mi surowy stek?
Nie jesteś pewnie najedzony do końca.
No mam głód.
No właśnie.
<laughs> Ale za to mam surowe steki. Ale też noc się zbliża, więc to też może być tego wina. No zobaczymy, zobaczymy.
Dobra, ja idę po nici.
No spoko. To idź po nicie, a ja też tutaj postaram się coś nazbierać. Jakiś tłuszczów czy cosik. No i ogólnie ludziska była aktualizacja do Hurtworlda, w której dodali bardzo dużo fajnych rzeczy. Przede wszystkim, w sumie nawet sam o tym nie wiedziałem, dodali Dodali tutaj takie coś jak, no zresztą większość pewnie z was, którzy śledzą poczynania studia, które tworzy Hurtworlda, wie, że dodali takie cosik, że kolorowe ściany są. To jest fajne, bo nie dość, że można robić jakieś fajne budowle kolorowe, to można, podobno niebieskie jest odporne na 5 C4. No i dodali takie coś, to nie wiem w sumie po co, nie wiem, kto to by w ogóle stawiał, no ale ważne, że coś dodali. No i metalowy beton wreszcie dodali. W każdym razie ja tam na razie nie mam jak ten sprawdzić, jak to wygląda i w ogóle po prostu serwer musiałbym sobie postawić w ogóle. A zanim ja ten serwer postawię, to trochę czasu minie, znając życie, bo to zwykle tak jest. Dobra, uciekamy.
Mam kość.
Ej, jesteś w chacie czy coś?
Pod chatą jestem. Bardzo blisko.
Jesteś w chacie? Nie, bo ja kurde zapomniałem se tego homo ustawić, ale ja se podbiegnę, tylko nie mam.
No już jestem.
Masz ten? Masz może ścięgna czy coś?
Mam.
O, to dobrze, to trzeba będzie zrobić skrzynię, bo nie mamy skrzyni.
Dobra, już robię.
Kurde, ale cały czas mnie boli ten brak mapy w Hurtworldzie. A Dubs dalej stoi w drzwiach. Trzeba zrobić skrzynię, bo ja mam za dużo miejsca.
No ja robię drugą.
Zrób jeszcze jedną. Nie no dobra, za dużo, jedna za dużo. Tu będą dwie. I tu będą dwie. I ogólnie nie wiem, czy nagrywać Rusta, czy nie. Sam się zastanawiam, czy go nagrać. Może nagram Rusta kiedyś. Wiem, że LS wychodzi i prawdopodobnie go nagrać spróbuję. Znaczy bardziej ja tutaj stawiam na gry survivalowe. Czekam może na jakiś przełom będzie w tych survivalach, bo już coraz, coraz gorzej. Chociaż Rust jest bardzo fajną grą, bardzo rozbudowaną przede wszystkim. Ale niestety jest bardzo dużo cheaterów i podobno studio ma porzucać. A drugą sprawą jest to, że to jest cały czas faza alfa i to jest, nie wiem czemu, ale to tak działa. Dziwnie.
A ile dałeś za Rusta, jeśli mogę spytać?
Zarasta 30.
A gdzie kupowałeś?
G2.
No spoko.
Akurat była jeszcze przecena 70% plus ten. Bo wcześniej była przecena 70% na Steamie. Pewnie kupili klucze. Potem ta cena się utrzymała na G2A i potem jeszcze były przeceny 50% na G2A. I z 50 zł coś takiego wyszło 30 prawie.
No spoko.
Mniej więcej 30. 40 coś tam wyszło.
Polecasz Rusta?
Ale i prawdopodobnie zacznę nagrywać te rajdy, żeby coś się działo na kanale, bo długo nie nagrywałem i muszę, jakby to powiedzieć, tak wziąć, odzyskać widzów. Tych, którzy zrezygnowali z oglądania mnie albo rzadko do mnie zaglądają i nie widzą, że mam nowe filmy. Ale mówię, że tak będę się starał co 3 dni wystawiać. Jeszcze może nawet zrobię coś takiego, że ustalę po prostu godziny, w których będą te odcinki, się będę starał się, bo to nie zawsze jest ten, bo czasami coś tam z internetem mi nagrzebią. Ostatnio na przykład mi tak nagrzebali, że to się w głowie nie mieściło, nie wiem, co się działo. Więc stwierdziłem, że raz trzeba będzie ten i po prostu jak taką godzinę się ustali, to wiadomo, że większość osób po prostu wtedy wejdzie, a wtedy po prostu będą wiedzieli, aha, Self nagrywa o tej godzinie, w ten i ten dzień się pojawia kolejny odcinek, więc wtedy się pojawia, wtedy wchodzą na ten odcinek i więcej osób ogląda, bo po prostu więcej osób wie, że taki odcinek się pojawia w danym momencie i po prostu jest fajnie, bo tak naprawdę i ja mam z tego, nie wiem, jakieś zadowolenie, satysfakcję, że wy to oglądacie, a wy po prostu wiecie, że jak wejdziecie o tej i o tej godzinie, to po prostu będzie odcinek i nie musicie się martwić, kiedy ten odcinek w końcu będzie. Nie no, w sumie pewnie nie martwicie się, ale po prostu chcielibyście sobie obejrzeć, a ja będę się starał po prostu takie coś robić, nawet takie pogaduchy z selfem, takie tam rzeczy, żeby tylko po prostu coś tam, muszę z homa ustawić, żeby tylko coś tam było po prostu, żebyście mnie mogli też pooglądać, a jeżeli są rajdy, no to wiadomo, to wtedy, no wiadomo, jak jest jakiś spory raid, to też trzeba się po takim rajdzie zebrać, bo to jednak jest jakieś tam obciążenie, tak, i się tam jakoś w itemach traci sporo i w ogóle, więc po prostu, no to jest obciążenie, no. W skrócie mówiąc. Co się stało z tymi itemami ze skrzynki? Aha, tam pewnie są. Tak. No i ogólnie ludziska krosy dodali, przede wszystkim to jest najfajniejsze.
Po prostu to jest obciążenie, taki raid i to naprawdę spore, no bo no kurde, detonatorów też trzeba sporo. Też trzeba sporo zebrać detonatorów, a potem jeszcze trzeba materiały do zrobienia tych C4 i w ogóle, i w szczególe. I w końcu wychodzi coś takiego, że no po prostu no sporo roboty, że tak powiem.
Dobra, ja lecę po żelazo na piec.
To pozdrów no.
Lecę po żelazo na piec.
Jak? Dobra. A ja lecę na hangary, żeby pozbierać ity. Ty, wróciłem się do domu, żeby postawić se homa i nie zrobiłem tego, nie? Po prostu jestem, kurde... Ale się zabiję, bo żarcia już miałem tyle, co jakbym się zabił, więc...
No ja przy sobie obrąb wniósł.
Ustawię set home home. You have set your home home i sobie ustawię ukośnik set home home. You have set your home home 1. I gitara. Żeby na wszelki wypadek jakby nas raidowali, żeby można było ich z różnych stron brać, a nie tylko z totemu, bo wtedy jest najciężej tak naprawdę z totemu kogoś brać. Bo po prostu jak zginiecie, to ten kto i nie zamknięcie drzwi, to po prostu ten ktoś no tak naprawdę bez rajdowania, bez zużywania jakiejkolwiek C4 może was zniszczyć, a przynajmniej się dostać do jakiegokolwiek totemu. I nie wiem, może też zacznę nagrywać CS-a, ale to prawdopodobnie jak wbiję golda. Jestem już o krok, ciupinkę jeszcze mi brakuje, bo mam S5. Silvera piąteczkę mam, ale za niedługo może będzie Silver szóstka. Zwłaszcza, że już mam wygranych prawie 40 meczy turniejowych. I nareszcie zacząłem dostawać rank-upy. Ostatniego rank-upa miałem 5 meczy turniejowych wygranych temu. No, nawet 10, ale większość to była przegranych. Więc na razie się nie nastawiam, czekam na jakiś łut szczęścia w niektórych tych miksach. Bo ostatnio po prostu nie mogę znaleźć ekipy takiej normalnej. Chociaż mam ekipę, ale no ostatnio nie grają, bo jak grali, to po prostu cały czas żeśmy wszystkich jechali i żeśmy zawsze wygrywali tak naprawdę, ale oni też już mają goldy, za niedługo będą mieli wszyscy chyba z naszej ekipy goldy, no i prawdopodobnie będziemy się starali wbić jakieś wysokie rangi. No może nawet o globalu będziemy myśleli, ale to są jeszcze dalekie przyszłościowe myśli, bo to będzie naprawdę hard. Ale myślę, że jak tak się weźmiemy za to... W ogóle gdzie ja jestem?
Aha. Myślę, że jak się ogólnie za to weźmiemy, to myślę, że tak po tym roku już tego globala się wbije. No wiadomo, to też trzeba się nauczyć gry, sposobu gry i w ogóle jak tam się biega i tak dalej, i tak dalej. No bo to też nie jest w sumie łatwe, a po prostu to też jest sporo, co? Sporo roboty. Tak, no bo od razu nikt nie jest, no chyba że się ma talent, bo to wtedy to tak, to wtedy od razu można naprawdę dobrze grać i naprawdę być dobrym w tym, co się robi. Ale no niestety niektóry talent, nawet jak się ma talent, to też trzeba trenować długo, zanim się zdobędzie jakąkolwiek rangę. Więc zanim zdobędziemy tą rangę, no to trochę czasu minie, więc wtedy myślę, że zacznę <laughs> nagrywać. No i co? Mam już 13 minut odcinka. Już powoli myślę o skończeniu, ale przelutuję hangary i ten odcinek skończę. Na razie zostaniemy przy starej jakości wideo, czyli przy tej ciupinkę gorszej. No bo jednak no, mam taki dość słaby wysył, mam. Dlatego po prostu zbugowane dziadostwo. Mam po prostu bardzo mały wysył, przez co ciężko mi jest wysyłać takie większe. O, mam do Kangi, mam do motocrossa, mam gearboxa.
Coś tam się dzieje?
I co? I po prostu ciężej jest zdobyć cokolwiek. Do tego motocyklu.
No, proszę sobie.
Coś tak, jak to tam się nazywa. O, patrz, motocross, ale ja pierniczę.
Fioletowym?
Fajnie, nareszcie dodali coś. Wiemy jak coś to gdzie motocrossy mogą być. To są motocrossy, kłady. I co tam jeszcze mamy? I auta. Jakby jeszcze coś dodali, to by było genialnie. O, idę to. Strzały. Ale strzały w sumie też się przydadzą. Przydadzą. Jak się tu kucało? C. A ja z przyzwyczajenia z CS-a wciskam tego. Wciskam Control. Fuck, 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 run.
Co się dzieje?
Ty no, świnia mnie, kurde, nie wiem czemu, ale przecież szłem, nie? Kucakiem szedłem i... <laughs> Szedłem, kurde. Noż ty. Uff, już myślałem, że zdechnę.
Idę chwilę sprawdzić.
Kurde, jak ja dawno nie grałem, teraz już nie potrafię. O, weszłem. Aha, strzała. Bardzo, bardzo warto było, nie? Dobra, jeszcze tutaj przelutujmy, bo tu często mi te dropią. Kurde, nie wiem, czemu mam tak mało FPS-ów. Zawsze miałem po 50, jak nagrywałem. Po 60, a teraz mam po 40. Dziwne, dziwne rzeczy się dzieją. Ale ogólnie dysk zmieniłem, ludziska, więc jest git. O wiele lepiej się teraz pracuje. I o wiele szybciej ten komputer w ogóle się włącza, bo wcześniej to zajmowało mu około 20 sekund, 30, a teraz mu to zajmuje około 5 sekund. Chociaż i tak to nie są MLC kości, tylko TLC, TLC, dobrze mówię? TCL, TLC, Triple Level Cell, tak, dobrze mówię. To są na razie TLC, ale i tak czuć różnicę. Dobra, ja się tepam na homa, ludziska. Uznajmy, że przelutowałem hangary. W sumie przelutowałem prawie całe, jeszcze tam zostało dużo do lutowania, ale już jest 15 minut, 16 minut odcinka, to już jest za dużo, jak według mnie tak przynajmniej. Myślę, że te 16 minut to będzie 15, będzie git mojego pieprzenia i myślę, że będzie gicior. Także ludziska, jeżeli wam odcinek się spodobał, no to wiadomo, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcielibyście CS-a czy jakieś nowe gry survival, to zostawcie info w komentarzu. No i co, ja się z wami żegnam i do usłyszenia.
Siema.
Siemaneczko.
Siema.